Witam Państwa w poniedziałek 27 maja. Dzisiejszy dzień raczej nie będzie obfitował w żadne informacje fundamentalne, chyba że się pojawi jakikolwiek niespodziewany komentarz. Dzisiaj w Wielkiej Brytanii oraz w Stanach Zjednoczonych instytucje finansowe będą zamknięte, więc moim zdaniem raczej po południu należy się spodziewać mniejszej zmienności. Natomiast jeżeli chodzi o bieżący kalendarz makroekonomiczny, wydaje mi się, że takim najważniejszym wydarzeniem w tym tygodniu będzie decyzja Banku Kanady dotycząca wysokości stóp procentowych. Ta decyzja będzie w środę, w czwartek natomiast w strefie euro oraz w Szwajcarii, Niemcy, Francja, również instytucje finansowe będą zamknięte, więc ten tydzień dla rynków może być takim trochę przejściowym tygodniem. Natomiast na rynkach od poprzedniego tygodnia jak na razie utrzymuje się sentyment antydolarowy, głównie ze względu na to, że w Stanach Zjednoczonych poznaliśmy gorsze PMI. No i również w piątek podczas późnej sesji nowojorskiej inwestorzy dalej wyprzedawali amerykańskiego dolara, natomiast te poziomy, które ja miałem wyznaczone dużo wcześniej, czyli to był w pierwszej kolejności poziom 97,72 oraz niżej 97,56. Widać wyraźnie, że rynki cały czas respektowały. Dzisiaj podczas sesji azjatyckiej również rynki miały bardzo duży problem z przebiciem tych poziomów. No jak na razie obserwujemy większą korektę na amerykańskim dolarze, więc jak na razie moim zdaniem kluczowa taka strefa dla indeksie dolara może być pomiędzy poziomami 97,75 a 97, więc warto obserwować, co tutaj się wydarzy na tych poziomach. Ewentualnie jeżeli pojawi się korekta, to być może takim najbliższym wsparciem może być poziom w okolicy 97,60. Dzisiaj również zerkniemy sobie na kryptowaluty, ponieważ na Bitcoinie o 21 wczoraj pojawił się kolejny silniejszy spike, więc no zazwyczaj jeżeli cena porusza się w taki sposób, gdzie mamy silne wybicia i później nie wracamy do tych wcześniejszych poziomów, takie zachowanie już dwukrotnie się powtórzyło, teraz mamy trzeci taki ruch, no to zazwyczaj to jest zapowiedź tego, że prawdopodobnie dalej możemy mieć do czynienia z odwróceniem tego trendu spadkowego. Ja kilkanaście dni temu mówiłem o tym, że prawdopodobnie jeżeli te wzrosty się utrzymają, to kolejnym takim poziomem może być przebicie poziomu w okolicy 8500 dolarów za jednego bitcoina. Natomiast na tych poziomach ja osobiście bym uważał, ponieważ jeżeli w najbliższych godzinach cofniemy się poniżej tych wcześniejszych szczytów, no to wydaje mi się, że tutaj może pojawić się ewentualnie większa korekta. Natomiast jeżeli wcześniejsze szczyty będą się cały czas utrzymywały, no to moim zdaniem tutaj, jeżeli chodzi o takie kolejne targety na Bitcoinie, to prawdopodobnie może być konsolidacja w okolicy 9,5 tysiąca dolarów, tak mniej więcej do 10 tysięcy dolarów. Na Bitcoinie ostatnio mieliśmy dość spory ruch wzrostowy, od piątku mniej więcej ten ruch był na poziomie prawie 10%, natomiast jeżeli chodzi o pozostałe kryptowaluty, tutaj takiej zmienności jak na razie nie zaobserwowaliśmy, więc być może jeżeli w dalszych godzinach sytuacja na Bitcoinie się ustabilizuje, to właśnie kolejne silniejsze wzrosty może pojawią się na kolejnych kryptowalutach, no i być może taką będzie Ripple. Ja na Ripple cały czas czekałem na poziom w okolicy 34 centów, natomiast tutaj też się nie znaleźliśmy w okolicy tego poziomu, więc moim zdaniem taka najbliższa kluczowa strefa na Ripple może być pomiędzy takim okrągłym poziomem 40 centów a 38 centów, więc jeżeli ta strefa będzie broniona, to wydaje mi się, że tutaj może być kontynuacja dalszych wzrostów. Jeżeli chodzi o sytuację na Ethereum, to tutaj sytuacja bardzo podobnie się przedstawia, ponieważ też po tym silnym parabolicznym ruchu wzrostowym nie cofnęliśmy się w rejon około 205 dolarów, więc jak na razie moim zdaniem na Ethereum zbliżamy się w okolice bardzo istotnego oporu, to są mniej więcej te wcześniejsze szczyty, więc jeżeli pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, to raczej bym uważał na to, jak się cena zachowa powyżej 280 dolarów, ponieważ jeżeli to będzie fałszywe wybicie, jeżeli w tym samym momencie pojawią się większe spadki na Bitcoinie, to wydaje mi się, że tutaj może znajdziemy się właśnie na Ethereum znowu w okolicy 210 dolarów. Przechodząc do rynku walutowego, dzisiaj od samego rana, w sumie od godziny 9 na głównych parach walutowych obserwujemy silniejszą wyprzedaż. Wydaje mi się, że takim najbliższym kluczowym poziomem na eurodolarze może być konsolidacja z sesji azjatyckiej, czyli jeżeli poziom w okolicy 1.1205 będzie broniony, to być może tutaj pojawią się dalsze spadki. Też trzeba pamiętać o tym, że cały czas kondycja w strefie euro nie jest zbyt dobra. Ostatnie PMI z gospodarki niemieckiej są najgorsze od kilku ostatnich lat, więc jeżeli będzie przewijał się teraz w tym tygodniu temat związany z kondycją gospodarki europejskiej, to być może tutaj pojawią się spadki. Natomiast żeby te wzrosty zostały utrzymane w tym tygodniu, to tak jak w poprzednim podkreślałem, moim zdaniem istotna strefa do obrony tych wzrostów to będzie strefa pomiędzy 1.1180 a 1.1170. No i też jeżeli miałyby się pojawić wzrosty, ja w pierwszej kolejności też chciałbym zaobserwować silniejsze przebicie minimów z sesji azjatyckiej. No jeżeli ta strefa, ten poziom zostanie obroniony, to wtedy ja osobiście dalej bym zakładał wzrosty. Jeżeli chodzi o funta, funt od samego rana jest pod dużą presją ze względu na to, że w czerwcu Theresa May, w pierwszym tygodniu czerwca Theresa May odejdzie, to jeżeli chodzi o taką fundamentalną analizę funta, wydaje mi się, że w najbliższych dniach funt może być znowu pod presją, ponieważ jak na razie temat Brexitu może się trochę odsunąć, natomiast Wielka Brytania będzie musiała się zmierzyć z wyborem nowego premiera i to wydaje mi się, że ta niepewność ogólnie będzie ciążyła na wartości funta, więc no moim zdaniem, jeżeli te spadki dalej będą się utrzymywały, to najbliższym takim celem, być może nawet dzisiaj, może być poziom 1,2640. Natomiast gdybyśmy się cofnęli, wydaje mi się, że pierwszą taką barierą może być taka strefa w okolicy 1,2710, 1,2720. Natomiast przy tych spadkach, które teraz obserwujemy, ja na razie wstrzymałbym się z jakimikolwiek decyzjami na funcie. Jeżeli chodzi o sytuację na USDCAD-zie, przez ostatnie dni tak naprawdę niewiele się wydarzyło. Przez całą sesję piątkową utrzymaliśmy się w konsolidacji, więc no widać wyraźnie, że jak na razie z ostatnich transakcji tworzą się tak zwane boksy, konsolidacje, więc jak na razie wybijamy górą, więc wydaje mi się, że jeżeli poziom delikatnie powyżej 1,3445 będzie obroniony, to być może tutaj ewentualnie pojawią się silniejsze ruchy wzrostowe, no i prawdopodobnie kolejnym celem na parze USDCAD może być poziom 1,3470. Też cały czas trzeba pamiętać o tym, że w środę mamy decyzję Banku Kanady, więc zazwyczaj jeżeli kilka dni wcześniej wiemy o tym, że Bank Kanady będzie podejmował decyzję o wysokości stóp procentowych, no to często jest tak, że większe instytucje, które nie chcą narażać swoich pozycji na to ryzyko środowe, mogą zacząć redukować swoje pozycje. No i często ta zmienność, która ewentualnie się pojawia na instrumentach narażonych najbardziej na politykę monetarną, nie może być po prostu trochę mniej logiczna. No i często jest tak, że właśnie ja na przykład przed takimi wydarzeniami też nie podejmuję żadnych decyzji. Jeżeli chodzi o zmienność na indeksach, w szczególności na S&P 500, w ostatnich dniach zmienność wyraźnie zmalała, więc rynki prawdopodobnie dalej czekają na kolejne jakieś czynniki fundamentalne.
Dzisiaj wydaje mi się, że jeżeli zejdziemy w okolice poziomu 2820, no to wydaje mi się, że jest spore prawdopodobieństwo na przebicie tego poziomu. No i pierwszym takim mikrocelem może być poziom 2815. Jeżeli chodzi o sytuację na ropie, to tak jak wspomniałem w piątek, warto poczekać na to, aż ropa się trochę ustabilizuje. W piątek mieliśmy do czynienia z pierwszym takim fałszywym wybiciem, więc ci, którzy zakładali, że ropa zacznie odbijać, tutaj tak naprawdę no, wpadli w taką pułapkę po wybiciu tych szczytów. Natomiast no, w piątek ropa pierwsze takie wsparcie złapała w okolicy delikatnie poniżej 57,70, więc wydaje mi się, że jeżeli dojdzie do kolejnego zejścia w okolice poziomu 57,70, warto zwrócić uwagę, jak ropa się tutaj zachowa. Jeżeli ropa w najbliższych dniach zacznie się stabilizować właśnie w okolicy tego poziomu, no to wtedy ewentualnie zakładam jakieś ewentualne mniejsze odbicie, natomiast od góry takie pierwsze wrażliwe poziomy, na które bym zwrócił uwagę, to na pewno szczyty sesji piątkowej i to też jest taki psychologiczny poziom w okolicy 59,00. Jeżeli chodzi o sytuację na dolar jenie, dolar jen był ostatnio bardzo podatny na wyniki z gospodarki amerykańskiej. Tutaj mam na myśli oczywiście PMI, więc w piątek zeszliśmy poniżej tych wcześniejszych minimów, natomiast dzisiaj podczas sesji azjatyckiej znowu znaleźliśmy się w rejonie tej wcześniejszej konsolidacji, więc to położenie, w którym teraz się znajdujemy, moim zdaniem jest takim neutralnym miejscem, więc wydaje mi się, że dzisiaj głównie trzeba poczekać na Stany Zjednoczone, no ale ze względu na to, że tak jak wspomniałem, dzisiaj w Stanach Zjednoczonych instytucje finansowe są zamknięte, no to prawdopodobnie przez cały dzień na parze dolar-jen raczej bym się spodziewał jakiejś większej konsolidacji. Więc tyle z mojej strony, życzę udanego rozpoczęcia tygodnia. Do usłyszenia do jutra również do godziny 12.